Zmora ruszył do ataku. Klinga pomknęła nisko na prawy bok. Mroczny władca był przekonany, że przeciwnik nie spodziewał się takiego uderzenia. Oponent jednak nie pozwolił się zaskoczyć. Rycerz zakonu Wiecznego Świtu umiejętnie pracował nogami. Szybko odskoczył przed nadciągającym cięciem, a następnie zbliżył się, odprowadzając atak Zmory do wewnętrznej. Teraz Zmora był odsłonięty. Rycerz odepchnął się tylną nogą od zakrwawionego gruntu i wykonał potężne pchnięcie. Zmora w ostatniej chwili wykonał skręt tułowiem, a świecące ostrze zakonnika musnęło jego pancerz. Król stracił wówczas równowagę, co wykorzystał przeciwnik, próbując ciężkim, prostym kopnięciem obalić Zmorę na ziemię. Ten zaś za sprawą długich kolców na swojej zbroi wykonał przewrót w tył, za którym czarne ostrze wykonało ruch. Zakonnik został rozpłatany.